A, jesteś. Ogólnie to miałem nagrywać o tym, że już e, dziwki, prostytutki mają już swoje pozakładane jakieś tam profile na Facebookach, czy e, zaczynają się reklamować na Instagramach, ale albo mają swoje nawet kanały już na YouTube. No ale tutaj, ale wszy- powoli, wszystko powoli, najpierw trochę delikatniej. Tutaj jest na stronie głównej Wirtualnej Polski, jak wchodziłem na pocztę, znalazłem taki artykuł jakiś czas temu. Dosyć niedawno, artykuł jest trzydziestego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego. trzydziestego październik. Jak kwarantanna to tylko seks z kamerką. Na stronie głównej Wirtualnej Polski, jak może zachęcić sporą część dziewczyn do tego, żeby spermiarze, białorycerze dawali im kasę za nic. Tak jak mówiłem w którymś tam odcinku, na odcinku Ciężka praca na kamerce Camgirl. No to tutaj jak potrafi nawet w ogóle Wirtualna Polska w czasie pandemii zachęcić e, no dupy do, tak, do takiej roboty. Paweł ma trzydzieści dwa lata, zawodowo zajmuje się nagłaśnianiem koncertów oraz innych imprez masowych. No to teraz tego już nie ma, to jest pozamykane na chwilę obecną. Na razie będzie. Ale dobra. Wybranką jego serca jest szczupła brunetka o pseudonimie Gioconda, która regularnie gości w jednym z najpopularniejszych światowych, światowych portali z seks kamerkami. Nigdy nie byłem fanem takich serwisów, ale gdy zostałem uziemiony przez tę pandemię, zacząłem oglądać z nudów transmisję i się wciągnąłem. Poza tym dla, czasy dla singli są trudne. Zostaje tylko internet, przekonuje Paweł, który kilka dni temu trafił do wirtualnego pokoju Giocondy i się zakochał. Po paru, po paru zdaniach podejrzewam, szkoda, że nie napisali tej, tej historii w ogóle do końca. Podejrzewam, że i tak nic, nie, nie, żadnego w ogóle spotkania nie było. <clears throat> Ale widać, do czego doprowadza białorycerstwo. To zaraz będzie spermiarstwo takich właśnie gości. Gość jest, ma trzydzieści dwa lata, ona dwadzieścia trzy. Wysportowane ciało, jak uśmiecha, cuciarki przechodzą po plecach. Inteligentny, poza tym jest inteligentna, zabawna, dowcipna, wylicza młody mężczyzna. On pojawia się w zagranicznym serwisie, pochodzi z Polski, co dla Pawła stanowi nadzieję na spotkanie w świecie realnym. No, na razie tworzę odpowiedni grunt, że rozumiem, że często nawet nie wymagam, żeby cieszę się ze zwykłej konwersacji <clears throat> i że mogę na nią patrzeć. Czy nie obawia się, że dla drugiej strony jest tylko to źródłem dochodu? Fakt, przepuściłem już na Giocondę sporo kasy, której teraz nie mam zbyt dużo.
No trzydzieści, on ma trzydzieści dwa lata i do tego właśnie doprowadza spermiarstwo, że laska mając dupa ma dwadzieścia trzy lata, a właśnie takie barany dają, sypią jej kasę, jakieś tokeny, nie tokeny za nic. Za nic, za, pokaz- za pokazanie pipy dupska. Do tego doprowadza spermiarstwo, białorycerstwo, że ona ma dwadzieścia trzy lata, zaraz będzie to pokazane, on ma trzydzieści dwa, przepier-, prze-, przewalił na nią praktycznie wszystkie swoje pieniądze za rozmowę. Fakt, przepuściłem już na Giocondę sporo kasy, której teraz nie mam zbyt dużo. Jednak czuję, że, <clears throat> że to naprawdę coś więcej, że jest dobrą aktorką i przede wszystkim facetami odgrywa taką otwartą i zaangażowaną, ale nie chcę tego analizować. No zdecydowanie tak, żeby, żeby wyciągnąć pieniądze, żeby sobie zarobić, to tak. Zamiast czytać wiadomości o kolejnych rekordach, no dobra. Wolę zajrzeć do pokoju pięknej dziewczyny i podziwiać jej kocie ruch, gdy facet sypie tokenami. Takich odpowie- odwiedzających jak Paweł bardzo lubi Marta, która od trzech lat przeprowadza transmisję dla serwisów z sekskamerkami. Też mam paru stałych wielbicieli, którzy nie żałują pieniędzy na prywatne czaty, a na nich zarabia się przecież najwięcej, tłumaczy dwudziestotrzylatka. Czyli dwudziestotrzylatka już, już zaraz będzie o tym, że już ma nawet więcej zarabia, ma więcej hajsu dwudziestotrzylatka właśnie przez takie spermiarstwo i obdarowywanie ich tymi tokenami, kasą za, za, za nic, kasą za nagość. Od wiosny liczba obserwujących jej wyczyny zdecydowanie wzrosła. Wielu facetów z powodu koronawirusa utknęło w domach, czują się samotni albo znudzeni, dlatego chętnie zaglądają na strony z kamerkami. Jednak nie oznacza to, że równie chętnie wydają kasę. W prywatnych rozmowach żalą się, że stracili pracę albo mają obniżoną pensję, a tu, a tu trzeba płacić rachunki i tak dalej. Czasem czuję się jak psychoterapeutka, bo facet zamiast domagać się ode mnie zdejmowania majtek czy pokazywania stóp, woli po prostu pogadać i poskarżyć się na swój los. No to faktycznie to do, dobry wybór przewalić pieniądze, bardzo dobry wybór, żeby prze, przepierdolić pieniądze na rozmowę i się poużalać. Nie mam nic przeciwko temu, oczywiście pod warunkiem, że płaci, bo to jest moja praca. To jest moja praca, wyjaśnia Marta. Na szczęście w czasie pandemii pojawiło się też kilku bogatych fanów jej wdzięków. Jeden z nich nie ukrywa, że teraz nie ma gdzie wydawać kasy, bo pozamykano restauracje i ograniczono możliwość podróżowania i co kilka dni dosłownie obsypuje mnie tokenami. To wewnętrzna waluta jednego z najpopularniejszych serwisów z sekskamerkami, czyli Chaturbate. Przypred.
Dzięki niemu z jej transmisji potra- Dzięki niemu z jednej transmisji potrafię wyciągnąć nawet kilka tysięcy złotych. Dziennie. No jedna transmisja, no to dziennie kilka tysięcy złotych. Czyli właśnie są takie barany, kukoldzi, spermiarze, białorycerze potrafią e, dać, dać taki, takie pieniądze, o których e, zwykły taki przeciętny jak, jak Paweł, który powinien oszczędzać pieniądze, mieć dla siebie, on woli przepierdolić na jakąś dupę, dupę w internecie. Więc mogę zaraz, dzięki niemu z niej z jednej transmisji potrafię wyciągnąć nawet kilka tysięcy złotych, więc mogę chyba tylko podziękować za koronawirusa. Śmieje się Marta. Młoda kobieta przyznaje szczerze, że na razie nie ma, nie, młoda kobieta przyznaje szczerze, że na razie nie ma lepszego pomysłu na zarabianie pieniędzy. Studiuję prawdzie marketing. Nie ma pomysłu na zarabianie <clears throat> pieniędzy <clears throat> teraz. Czyli w takim razie wiadomo, jakby nie było, jakby <clears throat> spermiarze, białoryce, dla mnie to w ogóle białopaladyn Paweł, nie dawali jej, nie dawali jej tylu kasy, zrobiłoby się trochę bardziej potulna i by nie, nie byłoby takich księżniczek i tak, czegoś takiego u nas w kraju jak jest. To, to jest dla mnie to wyłącznie jest ich wina. Obdarowywanie, dawanie kasy, a tu jest zwłaszcza jakiś gościu. Dzięki niemu z jednej transmisji, to jest ten taki... Gdzie ten jest? Bogatych fanów jej wdzięków. Po poprzednim akapicie to jest. Nie, że nie ma gdzie wydawać kasy i z jednej transmisji parę tysięcy złotych. Taki bogatszy jakiś fan jej wdzięków. No ale gdyby właśnie nie oni, gdyby nie spermiarze kukoldzi, to no nie byłoby, nie miałaby pieniędzy jak zarabiać, nie rosłyby właśnie te dupy w pol, nie, dupy na takie księżniczki przez właśnie przez coś takiego, bo przez nich właśnie wyrastają księżniczki, że nie, że nie dogodzisz. Dobra, poza tym praca przed kamerką trochę mnie rozpieściła i obawiam się, że trudno byłoby mi teraz znaleźć się w biurze. No, no to tak jak mówiłem na, w takim innym odcinku Ciężka tyrka na kamerce Camgirl. No ogólnie ta dwudziestotrzylatka, czyli w takim razie skoro ona taka ładna, nie ma partnera, no to widać na takich kamerkach praktycznie same singielki występują.
Że poza tym praca przed kamerką trochę mnie rozpieściła, obawiam się, że trudno byłoby mi teraz odnaleźć się w biurze, twierdzi Marta, która jednak od razu dodaje, że przeprowadzanie transmisji wcale nie jest takie lekkie, łatwe i przyjemne. Gdybym policzyła czas, jaki na to poświęcam, okazało się, że to więcej niż normalny etat. No tamta, tamta zdzira pracowała <clears throat> w tamtym odcinku ciężka tyrka na kamerce Camgirl, tam chyba, nie wiem, ze cztery godziny dziennie, szóstkę w miesiąc od poniedziałku do czwartku. dwadzieścia pięć trzydzieści godzin góra tygodniowo od poniedziałku do czwartku. I szóstka, sześć koła było. Staram się, aby każda transmisja była oryginalna, nie ukrywa, że po kilku znaczy, a stara się je urządzać codziennie, czuje się często wykończona. No to przez właśnie przez dawanie kasy od spermiarzy właśnie dupą za nic białorycerzom właśnie wyrastają takie księżniczki, no które dwadzieścia trzy lata, jak, tak jak napisali w artykule. Ładna, inteligentna, podobno dowcipna. No, osoby bywają różne na tym serwisie. No to tak jak u tamtej było na, w tym poprzednim odcinku. Na co występowała na kamerkach. Teraz w czasie pandemii przybyło tych sfrustrowanych. Tylko po to, aby wyładować złą energię, a to kiepsko znoszę. No wiesz, no... Ty, on, kieps, ona kiepsko to znosi. No ciekawe, jak ty byś tak straciła robotę i, i tak jakby spermiarze przestali dawać ci tą e, kasę. Jakbyś tak... Ciekawe, jak to byś zniosła. Ale dobra, le, dobra, dalej. Serwisy oferujące z kamerą zyskał na koronawirusie. Aha, dobra. Korzystają na tym także firmy dziewczyn do pracy przez Polska. Okazuje się jednym z w Łodzi. A, tu już. A, tu już coś o zagranicznych tych, e, tych kamerkach jest. Ale dobra, link. Link do artykułu macie pod spodem. A zresztą w sumie to wystarczy wpisać ten tytuł, tutaj jest, jak jest, jak kwarantanna, to tylko seks z kamerką i tak wam wyskoczy i tak i tak. Także to na dzisiaj na tyle, a na koniec ma, ma, mała Juleczka próbująca ustawić sobie pod siebie yy, policjantów.
Porozmawiać z panią.
Ale z jakiego powodu?
Chcemy zobaczyć, z kim mamy przyjemność.
Ale z jakiego powodu?
Pouczymy z- panią za dzisiejsze wykroczenia, czyli za z dziewięćdziesiątego siódmego kodeksu wykroczeń, stanie akurat na drodze i za
Ale... Tak? A z jakiego... Ale proszę pana, z jakiego...
Jak brzmi ten paragraf?
niewykonywanie poleceń, czyli sześćdziesiąty piąty A kodeksu wykroczeń.
Ale proszę pana, z jakiego powodu chce mnie pan legitymować?
Poproszę panią. No dlatego już powiedziałem pani podstawę.
Ale za co? Za to, że sobie stałam po prostu?
Powiedziałem już pani. Tak, na jezdni i nie wykonuje pani
I potrzebuję pan...
Pani się zapyta, czy ulica była zamknięta, czy była
naszych
Idziemy, idziemy,
otwarta.
Ale dlaczego mnie pan szarpie?
idziemy. Idziemy, bo ja już powiedziałem.
Ale nie, ja z panem nie będę rozmawiać, ja mogę rozmawiać z tym panem.
Ale może pan przestać? To jest moja kobieta, może pan przestać? To jest
A ja mogę rozmawiać
Ja
moja kobieta.
tylko z tym panem, bo normalnie
wydałem polecenie, pani dobrowolnie nie chce
Ale może pan przestać?
rozmawia, a nie mnie trzyma po prostu na siłę.
iść, więc użyjemy siły fizycznej, tak?
Może pan przestać?
Ja wydałem polecenie.
Czego pan nie To jest moja kobieta.
Zamiast od razu pan zainterweniować.
Może pan...
Niech mnie pan puści po prostu. A może mnie pan puści? No ale, a nie może pan normalnie?
Ale kolega prosił już.
No to ja z tamtym kolegą mogę rozmawiać.
Idziemy, idziemy, chodź, idziemy. Idziemy.
Ale proszę pana, niby z jakiego powodu?
Dobierz do góry, idziemy.
Niech mnie... Ale dała się dziewczyna. Ale skąd pan wynosi? Z jakiego kurwa powodu?
Pani się nie wierzga.
Ale po co mnie pan niesie?
Została pani poinformowana.
O. Ej! Proszę.
No i co?
Proszę.
Co z tego?
Zostanie pan. Co mnie pan szarpie?
Nikt pana nie szarpał, tylko pan napiera na funkcjonariusza.
No, yy, chcę przejść.
Bo jak ja pana kurwa kopnę, to dopiero będzie.